Dzień dobry Państwu, Dariusz Macko. Jak wspaniale wyskoczyć z przyczepy Knausa Sport and Fun. W sumie tam powinni wozić motocykl, ale przejechałem się ja. Witam Was na naszym serwisie w Gaju przy Myślenickiej 7. Dzisiaj środa, więc jak coś środę, jakiś materiał na YouTube'a chłopaki puszczą, żebyście mogli zobaczyć, co się u nas na serwisie dzieje. Nie mamy specjalnych jakichś takich instruktaży doposażeń dzisiaj, ponieważ no już tych filmów trochę na YouTubie zrobiliśmy i trochę tych doposażeń jest. Możecie je obejrzeć, one gdzieś tam się wyświetlą, tu, tu, tu czy tam. Chłopaki to zmontują i tam możecie zadać jakieś pytania, o co wam chodzi, co chodzi wam po głowie, co byście chcieli, żebyśmy pokazali więcej, bardziej i częściej. A tymczasem zapraszam na serwis, pokażemy, z czym się mierzymy. Proszę Państwa, ledwo mnie widać do tego MLTK 4x4, no ale taki u nas zagościł, sprzedany u nas dla naszego klienta. Natomiast no wysoki samochód, więc fajnie, żeby się do niego też wygodnie wsiadało. O ile samochód ma stopień w drzwiach zabudowy, może go teraz nie widać, o tyle nie ma stopnia żadnego tutaj w drzwiach kierowcy do szoferki. Natomiast no, klient chciałby, żeby mu się wygodnie wsiadało i będziemy tutaj mu coś organizować, ponieważ nie ma oryginalnego stopnia z Hymera do tego modelu akurat tutaj do zamontowania, więc będziemy tutaj robić naszą, że tak powiem, autorską strategię i zamontujemy tu stopień jednostopniowy rozsuwany w dół z jakimś stelażem pod spód, zakonserwujemy, zamontujemy, zepniemy elektrycznie, żeby się wysuwał podczas otwierania drzwi. No i klient będzie zadowolony. Oprócz tego robimy jeszcze chyba tutaj serwis gwarancyjny, to znaczy przegląd, który jak zwykle po roku trzeba zrobić, czy to w Hymerze, czy to w każdej innej marce, Sunlightie, Lajce, Detlefsie, Weinsbergu, czy też Knausie, po to, żeby utrzymać gwarancję szczelności na zabudowę. Chodźmy dalej, bo chyba tylko z tym autem tyle robimy, chociaż tyle, albo aż tyle, bo z tym faktycznie z tym stopniem będzie trochę zabawy, ale dopniemy to do końca na pewno. Proszę Państwa, teraz swoje kroki skierowałem do kolejnego stanowiska, na którym stoi Weinsberg X-Cruisin. Fajny model samochodu zbudowany na Volkswagenie T6, pożądany przez niektórych kamperowiczów, a zwłaszcza tych, którzy wcześniej jeździli Kalifornią i brakowało im parę aspektów, które w tym samochodzie są. Też sprzedany, ma wyjechać jeszcze za parę dni, dosłownie chyba w tym albo w przyszłym tygodniu. Doposażamy go w nie jakieś wielkie rzeczy, natomiast zakładamy klimatyzację dachową, taką gdzieś 2200 W. Samochód posiada fabrycznie kamerę cofania, natomiast klient chciałby mieć podgląd tego, co dzieje się z tyłu podczas jazdy, więc dokładamy dodatkową kamerę. W miejscu lusterka wstecznego będzie wyświetlacz, więc będzie miał całkowity podgląd na to, co się z tyłu dzieje za jego pojazdem.
Dokładamy jeszcze bagażnik rowerowy na tył, dwustanowiskowy. W przypadku Knausa i Weinsberga bardzo sprytnie montowany, bo jest montowany na tej listwie górnej, która nam tam daje wzmocnienie, więc cały ciężar przechodzi na fabryczne mocowanie. I wyciszamy tam bodajże stopień wejściowy i drzwi zabudowy, żeby było jeszcze bardziej komfortowo. To chyba tyle w X-Cruzonie. Możemy iść teraz do Sudwinda przyczepy? Chodźcie. No i Knaus Sudwind po mojej prawej stronie. Bardzo fajna przyczepa w świetnym kolorze, takim szarym, dodatki czarne, ciemne, szare, wszystko w takiej tonacji, więc w takiej tonacji to utrzymamy. Mimo że jest to przyczepa, doposażenie ma naprawdę konkretne. Jedno z większych na przyczepy, jakie można właściwie dołożyć. Nie jest to kamper, a naprawdę sporo tutaj klient sobie zażyczył. Też sprzedana u nas, też ma wyjechać przed świętami Bożego Narodzenia, chociaż lista doposażenia jest może nie sroga, ale duża. Powiem Państwu pokrótce. Doposażymy ją w mover automatyczny z automatycznym dociskaniem rolek, żeby tak wielką przyczepę można było na parkingu bądź na miejscu kempingowym łatwo przestawić, zamanewrować ją, dopiąć do samochodu. Do tego będzie klimatyzacja dachowa 2200 W Dometica. Dwa panele fotowoltaiczne założymy na dach, do tego dołożymy akumulator LiFePO 4 wraz z ładowarką. Już tu widzicie, że są montowane są butle gazbanki. To już chłopaki zrobili. Duo control oczywiście, reduktor bezpieczny. Wymieniamy boiler na boiler gazowy. Tak sobie klient życzył, żeby miał więcej litrów, tam 10-litrowy bodajże. Markiza na dach, 4-metrowa i zewnętrzne wyjście gazowe, które będzie z tamtej strony, które również będzie w kolorze czarnym. Czemu o tym mówię? Bo przyniosłem koledze mojemu, który tu montuje to zewnętrzne źródło gazu, przyniosłem mu białe i on przychodzi do mnie i mówi: Darek, ale to jakoś nie będzie się licowało. No i faktycznie jak przyłożyliśmy białe, no to niespecjalnie, dlatego fajne czarne strumy idealnie będzie pasowało do tej przyczepy. No i to tyle z serwisu na dzisiaj, proszę Państwa. Za chwilę sobie jeszcze przejdziemy na zewnątrz, coś Wam pokażę ciekawego, o czymś wspomnę. Te i wszystkie inne rzeczy jak zwykle dostępne u nas w serwisach w Jankach przy Pszczonowskiej 24 oraz w Gaju przy Myślenickiej 7. Jak macie jakieś pytania, chcielibyście coś się dowiedzieć, piszcie do nas na, nie wiem, Facebooka, YouTube'a, a najlepiej na maila do mnie czy do chłopaków z serwisu. Na wszystko odpowiemy, pomożemy. Sezon trwa, nie zapinajcie, nie zamykajcie tych kamperów pod dachami, no chyba że nie lubicie w zimę podróżować. Jeździcie, podróżujcie, cieszcie się tą zimą i tym takim czasem, no mniej słonecznym, ale też bardzo fajnym do wypoczynku. Trzymajcie się, do zobaczenia. A nie, idziemy jeszcze na plac, coś wam pokażę. Chodźmy na plac.
Dobra, a na naszym parkingu przed salonem właśnie przed chwilą podjechała lajka naszego klienta, który ma kilka kamperów kupionych od nas na usługę, którą też wiecie, że wykonujemy, natomiast no, samochód jest bardzo brudny, bo przed chwilą przyjechał. Będziemy tu wymieniać całą tylną ścianę w tej lajce, ponieważ jak widzicie, coś tu się wydarzyło. Jest tu jakoś ciekawie poklejone siką. Ktoś tu zabezpieczał to, żeby miało to ręce i nogi, ale generalnie ściana już do nas jedzie. 2-3 dni będzie wymieniona. Przed świętami samochód wraca z powrotem do właściciela. Tyle ode mnie, pozdrawiam. Cześć.